<laughs> Patrzcie, kurwa! Wózek! <laughs> Kurwa, jak w rzeczywistości! Siemanko z tej strony Fobaka Jarek! To jest kurwa kolejny odcinek z G T A y, i dzisiaj się co, co się dzisiaj robimy? No idziemy do tego paciuloka. Y, ciekawy rzut, kurwa. To, to, to,
Roger that, big monkey. I got a thirteen six fat vulture. Need to acquire a drowning baby.
kurwa, wielka małpa, ty wyglądasz jak wielka małpa, no.
Over.
Ja już wiem, kurwa, gdzie ja mam jechać. No, kurwa, wtedy że tam pojechał i mnie, kurwa, rozdupili, kurwa, gliniarze. Ja wam teraz dam, kurwa, J P na sto procent. Co ja się, kurwa, nie boję, żadne dziewięćdziesiąt, kurwa, jada tam. No może, kurwa, dziewięćdziesiąt pięć. Yy, yy, dobra, no kurwa, no kipnij się, no. Ja pierdolę. Kurwa, taki kawał zajademy. Co tam u was słychać, moi kurwa kochani widzowie? Kurwa, wiecie co, że robię przez ten czas w piekarni, kurwa, taki za jedno. Z kurwa teraz wszyscy łażą po kołoczki, kurwa, po ciastka, kurwa, po maszkę, ty same ją musza wszystko piec. Co wy, kurwa, myślicie, no? Ja też czasu nie mam. Kurwa, jak wszyscy do szkoły łażą, teraz potrzebują się, kurwa, coś słodkiego zjeść. No i co, kurwa? I, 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 i Fubaka Jarek musi to wszystko piec, to kurwa samo siebie. Nie wiem, jak kurwa, jak ty jeździsz, palancie, kurwa, jeden. Ja pierdolę. Nie ma dzisiaj kuksu, niestety. Ej, Agnieszka poszła na zakupy, także... Agnieszka to jest oczywiście moja siostra, wy myślicie, że Agnieszka to moja baba, wyście są podupieni. To jest moja kurwa sister. No, poszła na zakupy. Yy, powiedziałem jej, kup mi kurwa kuksu, bo jak nie, to ci napierdola. Yy, kup mi jogurt, bo jak nie, to kurwa roboty się będzie szukała, z piekarni cię wypierdolona z nity ryj. Yy, kup mi kurwa, kup mi kondomy, bo ja lubię konia walić w kondomach. I, i kup mi kurwa ten, kurwa, klapsy z pudlisiek, no. Jednego żech takiego widział, kurwa, klopsane, uciekł im tam, kurwa, z, z tej, kurwa, fabryki. Ty, ty. Kulana Efula się nazywał na, na, na YouTubie, kurwa, tam nawet filmik nagrał. Ja pierdolę, no kurwa, jak się kręci. Jezus Maria. Jada, jada. Ha, ha, ha. Kurwa, pobejście się. <laughs> Patrzcie, kurwa! Wózek! <laughs> Kurwa, jak w rzeczywistości! Kurwa, będę misję na wózyku robił!
Jesus, what took you?
Toreno, where you at?
Torero, kurwa, kaści ze spaciuloku jeden!
Miles away. No time for niceties, kid. Choose a vehicle, grab the equipment I provided, get to that drop zone, and wait for that package.
Kurwa, ja mam sprzęt swój w galotach, kurwa, ty downie! No czekam na paczka! Dobra. I, i na wuzyku jadę misję, a co wy, kurwa, myślicie? <laughs> O kurwa, o kurwa! Ja pierdolę! <laughs> Patrzcie to, kurwa, a pomaga Jareka szczęśliwy jest! No. Kurwa. Już prawie czterdziesty odcinek i ona czterdziesty odcinek musiała zrobić jakiś yy, special! Special edition odcinka z G T A San Andreas! Gdzie ja mam? Tutaj. Jada, kurwa, na muzyku, jada! Ha, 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 ha. Ej! Jezus Maria! Kurwa. A to ja mam tam wyżej jednak jechać. Kurwa, jakby ta Agnieszka obejrzała, obejrzała, kurwa, to ona by mi powiedziała, już ci fer nie wypucuję, kurwa, sam cię, sam cię, kurwa, mi te koła. Dobra, jada. O, kurwa. <laughs> Kurwa, jademy na muzyku, co to jest? Jakieś, kurwa, ptaki latają. Co to, kurwa, jest? Toreno! To nie myślicie, że to, kurwa, nogi mam, bo i w ogóle muzyka swego nie mam z rzeczywistości, bo bym ci, kurwa, tak naciulo, żebyś miał.
That's our cargo arriving now.
Jesus, will you stop doing that?
Co ty, kurwa, nie, nie wymawiaj mojego imienia nadaremno. Co to, kurwa, loto? Co to, kurwa, loto za śmigłokopter, kurwa, co? Ja go zaraz mogę zestrzelić.
Hold up.
Czekaj, kurwa, co czekaj?
Shit, Pilot says he's got trouble. Two agency choppers coming in on an intercept.
Chuj jeden. Jakie, kurwa, kłopoty, no?
Can you see them?
Co ty, kurwa, myślisz, co?
Yeah.
No, jakieś, kurwa, helikoptery, kurwa, zestrzeli, ja ci, kurwa, mogę strzelić, kurwa, na twoja mama.
Shoot them down! Protect the cargo at all costs.
Kurwa. Jezus Maria. No kurwa, no, no patrz, no nie trafia, ja pierdolę. No kurwa, a, a, żech dwa, kurwa, zdupił od razu i pierunie, pierunie, kurwa. Lecą tam, o Jezus, jaki, o kurwa, jak przeleciały. Co wy się, kurwa, podupieni są? No, downy jedne, kurwa, głupie. Jezus. No Jezus. Masz, kurwa. No żryj to, kurwa, ciulu jeden. <laughs> Do widzenia, kurwa.
O kurwa. No kurwa, traf to fumaka Jarku! No ja pierdolę. O, jest. Trafił rzek. Kolejny! Patrz to, o kurwa! Jeszcze! No hapa kurwa, no szalej! No kurwa! Ja pierdolę, o! <laughs> Dobra, poleciał helikopter, kurwa. I kaja mam, kurwa, na lotnisko jechać, pociul tam! Co ty, kurwa, myślisz, ja nie mam co robić? Patrz na godzina, kurwa! No, trzynasta, kurwa, dwanaście, za, za dwie minuty komornik będzie do mnie pukał. No. O kurwa, paczka żeś tu, ty, ja pierdolę. Kontrabanda muszę zgarnąć, dobra. Kaj, kurwa, mój wózek, złodzieje pierdolone! Mój wózek! Och, kurwa! No. Ja wam pokażę sztuczka teraz. <laughs> I kurwa, lecimy! Czekaj, nie... Aaaa, kurwa, trochę za nisko! O kurwa, jebane barierki, jebane kurwa barierki! Pierdolony. Dobra, jada na muzyku ta. O, tu się. A, to kurwa nisko, to pierdola to! O kurwa! <laughs> Mamy mój chuj! Tyś taki kurwa krzywy! Dobra, o kurwa, pan Gliniarz, a ty, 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 ty mnie tutaj nie widział, ty się chyba musiał pomylić. Kaj ta kurwa kontrabanda, na lotnisku przecież była, no jestem kurwa na lotnisku, debilu. Kaj ja mam jechać po to, kurwa. Taki kurwa kawał, no ludzie, ale no powiedzcie, że on, on, on jest przyjebany tym Toreno. Że on kurwa nie jest przyjebany. O, już nie kurwa policja ściga, nie wiem kurwa za co. Na wuzyku dobrze jeżdża kurwa, a coś ode mnie zajcą. O Jezus Maria! Kurwa, że się wuzykiem wdupił w to to. Ja pierdolę.
Okay, get the package back to Las Brujas.
Do las brujas, chujas kurwa, chujas dał nie.
Where are you? You giving me the heebie-jeebies, man.
A kurwa skórka to ty można ciulu kurwa Żydzie jeden.
Carl, I will always be watching, or listening, or both.
Ty kurwa obrzezany dał nie. Dawaj mi to, jala kurwa na muzyku. <laughs> Co wy kurwa myśleliście? Że muzyka net G T A nie kurwa nie zmontuje, a co wy kurwa? To jest z pierwszej łapanki? No może tak wyglądam, ale... Ale ja nie jest z pierwszej łapanki. Patrzcie kurwa jak go przyścigna na... Ten kurwa mój muzyk! <laughs> Wydupie kurwa ciulu jeden! Coś ty kurwa ci się Fubaka Jarkiem ścigać! Co ja mam na czole? Ciul napisane! No.
Jada, kurwa. Tu się pojada tą drogą. <laughs> Wyczynowy skok, kurwa. Teraz tutaj, a to tutaj zaś muszę to zawieźć. Kurwa, Torero, to ty się tego zawieźć nie umiał, ty ciulu jeden. Kajo mam to zawieźć? Tutaj. Nie wiem. O, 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 jestem. Torero! Kurwa! Ten tysiąc złotych! Kurwa, Torero! Debilu! Tysiąc, kurwa! Mamony, kurwa, i co z tym zrobię? Na kurwy nie pójdę! Bo mnie wyśmieje! Ja pierdolę! Ja muszę jak rudy na kurwach to podwójnie płacić! Kurwa! Torero, zaczasna cię, ty chuju! Ty debilu! Ty kurwa downie! Jebany kurwa Toreno! Ty debil! Kurwa, jada tak. Ej, ej! Ej! Wyłaź! Wyłaź! Wy nie! Kurwa! Ja pierdolę. Uff. O. Dobra, włazimy kurwa tutaj po tych kurwa wydmach. Idziemy najebać Torenowi, bo co on się kurwa myśli, no? Co on będzie kurwa? Jakiś... A co mnie kurwa, po, podwieź mnie chuju kurwa, no. Obyj się kurwa, jedenasta w nocy co ja będę kurwa z buta szedł. Dobra, tu ty... No, no, no napakał się właśnie. No idziesz kurwa, no nie będę czekał kurwa debilu jeden. Co ty kurwa myślisz, o czas to, że na loterii wygrał. No. Jadymy. Tu się kurwa, posuń się kurwa, no.
Ah, I want to immigrate from here.
Jak ten zakręt, o, o kurwa, chujowo się to za... Kurwa, no posuń się, no, ci będę wyprzedzał. Wypierdalaj, debilu. No, gdzie mi wydupiasz? Gdzie wydupiasz, kurwa? No, tędy się pojada, kurwa, tak, tak, tak lepiej. O, o, chałupa się, patrzcie, chałupa tu, tym, czekajcie, podjada. Kupia się i będę miał nową chałupa, kurwa, nową melina. No kurwa, zacim się, no. Po chuj mi ten spadochron, kurwa, na puklu. Co jest, kurwa? Co to jest, kurwa, pajączek? Kupuja! Tyn, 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 tyn. Kurwa, wyłącz to, no! Właś! Ale kurwa, jak ja bym chciał się w G T A pięć pośpilać, kurwa, i to nagrać. Kurwa, no, no ludzie, no...
Nie rozumiecie tego! Ale trzeba skończyć G T A, ta seria trwa rok, rozumiecie? Rok! Tak zajebista seria, no, no, no lepszej kurwa, znajdźcie mi lepszą kurwa serię na YouTubie. Postal ino jest tako dupno, ale kurwa no G T A to jest klasyk kurwa nad klasyki kurwa, kaj moje auto porwane. A tutaj no, że go nie widział. Dobra, waża kurwa. No, oby kurwa, to żech takim kurwa węgiel woził. Yy, to znaczy mąka spiekanej, co mi się podupiło kurwa w tej, w tej łbie. Patrzcie kurwa, te, te, te drifty kurwa moje, patrzcie kurwa jak się kurwa kolibia, no, jak najebany kurwa Rumun. <laughs> Dobra kurwa, koniec pierdolenia. Jademy. Toreno, moż patrz, patrz co ci z autem zrobię. <laughs> Ło kurwa! Aż mnie wydupiło w luft. Dobra kurwa. Idziemy. I co kurwa Toreno? Co ty kurwa myślisz, co?
It's amazing.
Co jest kurwa niesamowite, że ci
What's up now, Toreno?
This history, it's all lies.
baba ci nocy dupie bolżon? No, jak chcę na ci piętnaście coś mogę.
It says Hitler killed himself and then we nuked Japan. And people believe this shit.
A chuj mnie obchodzi co Hitler robił kurwa.
Well, that makes them sleep better at night, I guess.
No.
Hey, man, what did you want?
To żeś ci powiedział, że moja matka jest Żydówką i kurwa nie bądź taki
Is you gonna free my brother?
No, not now.
cwany jebany antysemito. Ci jedna kurwa, chcesz z mojego czarnego kurwa cabana
And here's a little newsflash. I said that to get you to do something for me.
Man, you real fucked up.
dostać w łeb?
But the shocker is, we are gonna look after him.
No.
'Cause I need him alive as much as you do.
A chuj mnie kurwa.
Oh, thanks.
You know, after what you've done for me, it's like you're a pro now.
Ja wiem, że jest jak zawodowiec.
I got double agents in Panama. I want to put a price on your head.
<laughs> Żona, że ci dupy, to ona się spytała, czy on w burdelu nie robię.
A Russian spy, little fat Boris-looking guy. He's asking for clearance to interrogate you.
No to ci to ruskiego zajebiemy, ja tak też ruski nie lubię.
Russian style. Calipers on the genitals. Feels good. You'd like it.
That ain't nothing cool, man.
Suwmiarka to, to się nie gorą suwmiarka debilu ino waser waga ty kurwa
Just leave me alone. You bad news.
Don't worry about it.
dał nie. Ci wyjebia z tym waser wagi i ci się kurwa ten ryj naprostuje kurwa.
The Russians got bigger things to worry about than your genitals, believe me. The whole country went to shit. You know, we try hard to put a lid on it, but that idiot Gorbachev with his little strawberry in his forehead, he gave away the crown jewels.
Suwmiarka kurwa. Co to słyszał?
Still, they got their, you know, their boy in the White House. That was nice.
Chuj mnie kurwa biały dom ob obchodzi, wiesz?
So, what you want me to do?
Now listen, I need you to buy me some property, okay?
Się kurwa jak zazdrościć, to się kurwa przemaluj, co e emulsję ci kurwa mam kupić, debilu.
Shouldn't cost anything. You offer them a dollar. If they give you a hard time, kill them. I'm gonna need you to start doing some real wet work here for me soon, okay?
Makra robota na twoja baba kurwa się tak muczy, że musiał, że ostatnio ręczniki kurwa podkładać.
Enough of this little girl shit. Get out of here. Come on, beat it.
Coś ty kurwa myślała. <laughs> Mam kurwa jechać na opuszczone lotnisko i je kupić, no kurwa ciekawe za co. Jak jest kurwa biedny, ja mam siedemdziesiąt osiem tysięcy kurwa, skąd ja ci wezmę na lotnisko? Co ja kurwa? Tam tu polewy będę kurwa produkował ci co?
Ja pierdolę, no. Jada, kurwa, na to lotnisko, kupia je. Kupia i ja nie wiem, co kurwa zrobię z tym fantem. Chuj mi, kurwa, jakieś lotnisko pierdolone. Co ja mam, kurwa, z nim zrobić? Kurwy tam, kurwa, na nie wozić. No kurwa! Jebany, kurwa, wóz od Torena, jakiś popierdolony. Co mi, kurwa, trąbicie? Wypierdalaj, gliniorzu. Kurwa, jebany taryfiarzu, pierdolony ty debilu!
What wonderful drive.
Co ty, kurwa? No ty chyba, kurwa, chcesz ostatni kurs życia zrobić, nawet, kurwa, ze mną nie jedź.
Your mama must be proud of your driving, fool.
No jebnięty, kurwa, jesteś. Ostów mnie, kurwa. Ostów mnie. Pierunie!
You on grand or something?
Wyłaź! Wyłaź! A teraz, kurwa, wybuchniesz! <laughs> A ty, kurwa, żeś ci gadał, kurwa! Ty się swój kajarki nie zatrzymaj, nie zadzieraj, bo kurwa los ci, kurwa, nie, nie będzie sprzyjał.
Get what me.
Masz, kurwa, się, żeś się, kurwa, zrobił kurs do nieba od razu. Dobra, ja lewy na to lotnisko, koniec pierdolenia. Patrz, jak w ten zakręt wydać, czekajcie, ino ręczny sprzęt popuszcza. <laughs> Kurwa, umiecie? Tak nie umiecie, no. Ja ino tak umiem. Kurwa, o, a ty się, kurwa, taryfiarzu, co? Tyś, kurwa, chce zaczynać, nie, to dobrze. Ci, kurwa, zaraz. O Jezus Maria, o Jezus Maria, no kurwa mać. Wypierdalej. Wypierdalej, no. No, no, kurwa. Się auto rozdupiło. Się wejść, kurwa, na tym opliku, no. Te! Stop! Taksi! Taksi! Taksi, kurwa, czekaj! No chuju jeden! Taksi! Czekaj! No kurwa, no czekajcie na mnie, no nie będę na pilota szł! Kurwy jedne, no. O!
Traffic backed up from L S to Valero.
Taksi, kurwa! A kto to, kurwa? A próbanka Jarek, wypierdalaj! Do widzenia! Kurwa, chuj, żeś się nie chciał zatrzymać, to mąż. Teraz nie możesz, kurwa, auta. Jademy. <laughs> Kurwa, patrzcie, kurwa, taksówka mam! Widzicie, kurwa, no. Ja to jestem, kurwa, agent. O, że się, kurwa, wjebał mu. O, kurwa, zaś kolejny zakręt. Jezus, pierunie, ma, jasna mać, kurwa, jak ją jada, jak podupiony.
O kurwa, taksi kurwa dziesięć. Chyba się nawet ten odcinek tak nazywa. Albo nie! Albo Toreno ja cię zapierdola. Tak będzie najlepiej. Utorent kurwa, utorent! To, to, to się kurwa ksywka wymyśli kurwa na mnie. Dobra, jademy te kurwa lotnisko kupić. Jakieś kurwa... Jej, ja pierdolę, ale będę miał lotnisko! Jezus Maria! Wiele, wiele, wie... Nie, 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 kurwa, dwa! Kurwa! Jebane tysiące mi brakują! Chuju! Cwelu, kurwa! Muszę napaść na coś. Muszę, kurwa, na coś napaść. Tu się cieszcie, bo będziecie mieli odcinek dłuższy, no co, kurwa? Czekaj, kurwa, stój! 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 No tu. Wydupię z auta. Jeb!
I need that vehicle. Come on, man, move.
Masz wdupione.
It's your funeral, asshole.
Patrzcie, kurwa, czy coś się, kurwa, nie ciulasz?
Damn, homie, car.
Ale kurwa, jak ja czekać, kurwa, na ta kasa od nich, to, to, to chuj nie biorę.
Give me that.
I skąd ja mam, kurwa, wziąć dwa tysiące na gibko? Dawaj, kurwa!
Oh, this my mama car.
Wydupiej.
You gonna stay cool now.
Kurwa biedna! Biedna kurwa jebana.
Come on! I was born to ride! Run away, fool.
No wiadomki, kurwa, jedne. Ja muszę do miasta jechać, kurwa, napaść, kurwa, na bank!
You don't need it now.
Kajo mam, kurwa, pojechać? Ja pierdolę. Kajo mam, kurwa, pojechać? Co mam, kurwa? Puszki zbierać, kurwa, żeby na to zarobić? Downy, kurwa, żeście nic nie pomyśleli. Kurwa, jeszcze gliniarze mnie będą gonić, no kurwa. Ja pierdolę. Nie, nie, ja to kończę, dobra. Widzimy się w następnym odcinku, muszę uzbierać ta, ta mamona, kurwa, to będziemy się widzieć przy zbieraniu mamony i kurwa, i od razu kupujemy spierdolenia i owijania w bawełnę, także ja kończę ten odcinek, komentował Fu, Jarek, strzała!